Ostatni numer, widzowie, i kończymy. Kończymy.
No?
Dzień dobry.
Słucham.
Ja dzwonię w sprawie wynajęcia hotelu w Zakopanem. Jest to aktualne?
Ale kiedy pan, wie pan co, no nie no, która jest godzina w nocy, o co panu chodzi?
Chciałem tylko spytać się, czy jest wolny pokój. Wolny pokój.
Nie, nie ma żadnego pokoju.
Ale dobrze przeczytam ogłoszenie na Liksie. Wynajęcie pokoju w Zakopanem.
Proszę pana, jest 1:13, więc wie pan, o czym mamy rozmawiać.
No to, proszę pani, ja tylko się dzwonię spytać, czy jest wolny pokój. A pani pokazuje swoje chamstwo.
Nie ma wolnych pokojów. Proszę pana, dobranoc.
Spierdalaj. Dobra, widzowie, kończymy ten filmik na dzisiaj. <laughs> Robiliśmy sobie bekę z ludzi. Trzymajcie się i strzelcie łapeczkę w górę pod filmikiem, strzelcie łapkę w górę pod filmikiem, łapeczkę w górę, widzowie, łapeczkę w górę pod filmikiem, strzelcie łapkę w górę, kliknijcie ten czerwony przycisk tutaj, kliknijcie ten czerwony przycisk tutaj, czerwony przycisk tutaj, kliknijcie w niego, on będzie tutaj na górze, tu na górze ten czerwony przycisk, albo tutaj na dole, o tutaj po prawej stronie, tu gdzie pokazuję. Zostawcie tu serduszka w komentarzu, strzelcie łapeczkę w górę, jak chcecie kolejne filmiki z śmiesznych telefonów, to kochani widzowie, napiszcie w komentarzu pod filmikiem YouTube hashtag chcę kolejny filmik ze śmiesznymi telefonami w Zakopanem. Napiszcie hashtag chcę kolejny filmik ze śmiesznymi telefonami w Zakopanem. Tak napiszcie, widzowie, hashtag chcę kolejny filmik z tymi śmiesznymi telefonami w Zakopanem. Trzymajcie się, bungee! Woo, woo, woo!